Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w polecanych zestawach komputerowych na miesiąc maj. Mam nadzieję, że kasa z komunii już zebrana, ponieważ dzisiaj będziemy składać zestaw za 10 000 zł. Jesteście ciekawi, z jakich komponentów? Zostańcie i oglądajcie. Takiego zestawu na moim kanale jeszcze nie było. Zazwyczaj składamy te zestawy w przedziale 3000-5000 zł. No tutaj mamy dość wysoki budżet, ale myślę, że również takie konfiguracje od czasu do czasu powinny się pojawić. Procesor, jaki ja tutaj wybrałem do tego zestawu, to oczywiście Ryzen 7 9800X3D. Jest to ośmiordzeniowy, 16-wątkowy procesor z pamięcią podręczną 104 MB na podstawce AM5. Tak więc bardzo wydajna jednostka, jeśli chodzi o gry i nie tylko gry. Cena tego procesora to 2349 zł, tak więc jak sami widzicie, za tą kwotę praktycznie można złożyć cały komputer do gier. Ostatnio mieliście ode mnie materiał, w którym pokazałem Wam najtańszy zestaw komputerowy właśnie na platformie AM5 i tam zamknęliśmy się chyba w 2,5 albo 2700, nie pamiętam już dokładnie. Tak więc w tej kwocie praktycznie składamy cały komputer, na którym da się grać, a tutaj <laughs> jakby tylko sam procesor pochłania nam całą tą kwotę. Płyta główna, słuchajcie, płyta główna, na której ten procesor obsadzimy, to płyta główna od firmy Gigabyte B650 Gaming X AXV2. Taką płytę tutaj wybrałem. Jest to oczywiście płyta główna na AM5, cena tej płyty 689 zł, tak więc nie jest jakaś super wypasiona. Natomiast mamy tutaj Wi-Fi, ja troszeczkę Wam pokażę, jak ona wygląda. Mamy dość fajną, rozbudowaną sekcję zasilania, może nie jakąś super mocną, ponieważ mamy tutaj tą sekcję w konfiguracji 8 plus 2 plus 2, ale w zupełności ona wystarczy. Znajdziemy tutaj również 4 banki na pamięć. Mamy tutaj również dostępne 3 złącza do podłączenia dysków M2. Wszystkie, jak widzicie, są przykryte radiatorami, tak więc po pierwsze bardzo estetycznie to wygląda, a po drugie nasze dyski będą miały jakieś tam chłodzenie zapewnione. Poza tym płyta również posiada całkiem sporą ilość złącz do podłączenia wentylatorów, więc bez problemu będziemy mogli sobie takie wentylatory podłączyć. Mamy również kilka takich ciekawych smaczków, na które ja zwracam uwagę, jak choćby złącze do podłączenia wiązki USB 3.0. To złącze, jak widzicie, ono jest tutaj w tym miejscu i mamy je tak zorientowane płasko, więc kabel nie będzie nam odstawał do góry, ale to są takie, mówię, smaczki, na które ja akurat zwracam uwagę. Mamy oczywiście USB typu C, żeby podłączyć sobie na panelu obudowy. Jeżeli chodzi o złącza, jakimi dysponuje ta płyta, to oczywiście nie będzie tutaj dokładnie na tych zdjęciach tego dokładnie widać, ale mamy tutaj LAN 2,5 gigabita na sekundę, tak jak wspomniałem, mamy tutaj Wi-Fi 6, USB typu C z tyłu, tak więc wszystko generalnie to, co powinno być. To ta płyta jest naprawdę ciekawą propozycją. Teraz pamięci, słuchajcie, ja tutaj postawiłem na pamięci od firmy Kingston, są to oczywiście Fury Beats z podświetleniem RGB. Cena tych pamięci 869 zł. Mamy tutaj dwa moduły 32 GB, czyli łącznie 64 GB pamięci. Może troszeczkę nadwyrost, aczkolwiek uważam, że w komputerze za 10 tysięcy złotych 32 GB to już no tak po prostu nie przystoi. Jeżeli chodzi o ich taktowanie, 6000 MHz, opóźnienia CL30. Następnym elementem będzie magazyn danych. No i ja tutaj postawiłem na dysk od Samsunga, jest to dokładnie model 990 Pro. Pojemność 2 TB. Uważam, że to takie absolutne minimum w tym budżecie, a nawet pokusiłbym się o włożenie tutaj większego dysku lub też dołożenie w przyszłości kolejnego, ponieważ 2 TB to wcale na pozór nie jest tak dużo. Zainstalujemy kilka gier i to miejsce naprawdę szybko będzie nam uciekało, natomiast no, żeby dołożyć tutaj kolejny dysk, no to już znowu budżet by nie pozwolił. No bo wiecie, że tak dokładać i dokładać to można tak naprawdę w nieskończoność. Jeżeli chodzi o prędkość odczytu tego dysku, 7450 MB na sekundę, zapis 6900 MB na sekundę. I przechodzimy do kolejnego elementu, czyli zasilacza. Ja tutaj postawiłem na jednostkę od firmy Gigabyte. Jest to model UD850GM, czyli zasilacz o mocy 850 W z certyfikatem 80 plus Gold, jak widzicie. I jest to oczywiście w pełni modularna jednostka ze standardem ATX 3.0 oraz PCI Express 5.0. Tak więc już pokazuję Wam, jak wyglądają tutaj złącza, jakimi dysponuje ten zasilacz. Zobaczcie. Mamy tutaj od razu wyprowadzone złącze do podłączenia kart graficznych. Tak więc bez używania żadnych przejściówek podłączamy tutaj sobie karty, ale jaką kartę tu znajdziemy, to dopiero będzie za chwilę. Tak więc taki zasilacz, słuchajcie, 459 zł, to też niedużo myślę, a zasilacz całkiem fajny i w zupełności wystarczający do tej konfiguracji. Przejdźmy sobie teraz do obudowy, słuchajcie. Ja tutaj postawiłem na taką bardzo fajną obudowę od firmy NZXT. Jest to model H7 Flow RGB w kolorze czarnym. Ta obudowa jest w cenie, jak widzicie, 659 zł. Na wyposażeniu mamy 3 wentylatory ARGB, tak więc troszeczkę nam ten zestaw będzie się świecił. Obudowa jest naprawdę bardzo ładna. Pokażę Wam tutaj na obrazkach, jak to wygląda. Mamy filtry przeciwkurzowe. Tak ona mniej więcej wygląda, tak jakbyśmy ją chcieli częściowo porozkładać. Tu boczna ścianka oczywiście ze szkła hartowanego. No, wygląda to dość ciekawie. Trzy wentylatory. Być może trzeba by było dokupić tutaj jeden wyciągający na tył, ponieważ te trzy, co tutaj mamy, są umieszczone na przodzie. No tu akurat nie wiem, dlaczego na tych screenach pokazali tą budowę w wersji z wentylatorami, które nie są podświetlane, aczkolwiek też nawet fajnie wygląda ta konfiguracja, jeżeli nie mamy podświetlenia. Jeśli chodzi o długość kart graficznych, to 410 mm, 185 mm, jeżeli chodzi o chłodzenia wieżowe na procesor. Zasilacz jest tutaj pionowo montowany, tak więc jest też sporo miejsca tutaj właśnie na dole na zamontowanie jakichś dodatkowych wentylatorów. Jeśli chodzi o chłodnicę, 360 do góry nam wejdzie bez problemu. Cena 650 zł to też nie jest jakoś super dużo, jak za obudowę od NZXT. No i kolejnym elementem tego zestawu będzie chłodzenie wodne IO. No tutaj musimy czymś schłodzić ten procesor, ponieważ no te procesory nie wychodzą jakby z boksowymi coolerami. Tak więc tutaj zdecydowałem się na chłodzenie wodne. Jest to chłodzenie od firmy Thermalright Frozen. 360 chłodnica z podświetleniem ARGB w cenie 499 zł. Oczywiście kompatybilna z podstawką AM5. Moją uwagę tutaj w szczególności zwrócił ten fajny wyświetlacz, który prawdopodobnie można sobie w jakiś tam sposób programować, chyba jakieś grafiki czy coś możemy sobie tam jako tło na nim wyświetlać. Jak widzicie, on też wyświetla nam tutaj godzinę, czy też temperaturę procesora albo karty graficznej, tak więc myślę całkiem fajny. Na innych ujęciach też to o tutaj będzie fajnie to pokazane. Tak wygląda. Tak więc bardzo fajnie to może się komponować. O, zobaczcie tutaj tak. Tak to wygląda zamontowane w komputerze. Myślę, że bardzo ciekawe. Tak więc takie chłodzenie wybrałem i takie chłodzenie ląduje w tym zestawie. No i teraz przechodzimy do głównego elementu, czyli do karty graficznej i ja tutaj postawiłem na GeForce'a RTX 5080 od firmy Inno3D. Jest to wersja OC, 16 GB pamięci GDDR7. Karta, myślę, do tego zestawu wręcz idealna, no i cena nie jest mała, bo 5589 zł. Karta, która odpali nam no praktycznie wszystko. Mamy tutaj, jak widzicie, trzywentylatorowy układ chłodzenia. Bardzo ładna jest ta wersja z takimi srebrnymi szczotkowanymi wstawkami. Jeśli chodzi o złącza, nie wiem, czy będą pokazane. No strasznie mało tutaj jest tych zdjęć. Tak więc ta karta właśnie do tego zestawu i w zasadzie zamyka cały ten zestaw za 10 000 złotych. No a jeżeli zastanawiacie się, ile dokładnie kosztuje taki zestaw, to już Wam pokazuję, bo wyszło troszeczkę więcej, a wyszło dokładnie za ten zestaw 11 812 zł. Mam nadzieję, że ta konfiguracja przypadła Wam do gustu. Jeśli tak, pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Możecie również zostawić komentarz dla zasięgu. Ja zostawiam Wam linki do tych podzespołów w opisie, tam macie zawsze aktualne ceny. Jeśli chcielibyście, abym złożył Wam taki komputer, piszcie, linka do mnie również znajdziecie w opisie. Na dzisiaj to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Na razie trzymajcie się, cześć!